Razem z SWPS-em zaprosiłam psychologów, robiliśmy etnografię w domach. Ja szukałam takich insightów, w których ludzie nie deklarują, co chcą, tylko jest obserwacja i ja rozmawiam z psychologami. I to był początek.
I to nie była deklaratywność, tylko bardziej obserwacja, jak rzeczywiście obcują Polacy w mieszkaniach, jaką mają relację z mieszkaniami.
Tak.
Trudno nie uciec od wrażenia, że jesteście Tinderem dla poszukiwaczy mieszkań i dla tych, którzy chcą sprzedać.
Tak.
W którym momencie stwierdziliście, że te randkowanie to jest właśnie metafora poszukiwania domu?
Był jeden koncept, który mówił tak naprawdę o tak zwanej nagrodzie, o tym take-outie, który bardziej był nagrodą, jak podejmiesz tę decyzję, przejdziesz przez nią, to twój dobrostan z przejścia z punktu A do B wzrośnie. Tak jak mówimy, Tinder, platforma randkowa, że to być może takie banalne, ale to jest ten koncept, w którym, zobaczcie, patrząc na świecie, szukam jakiejś inspiracji, czasem coś jest banalnie proste, a najbardziej działa.
Posłuchaj całego odcinka w najpopularniejszych serwisach streamingowych.
Wystarczy, że w pole wyszukiwania wpiszesz mamy na to slajd.
Mamy na to slajd.